Dzień dobry, to chciałbym zacząć od sytuacji kadrowej, bo widziałem, że Michał Siplak wrócił do treningów, ale pytanie, czy wrócił tak, że już może być brany pod uwagę do, do tej dwudziestki meczowej. No i jak z innymi zawodnikami.
No jeżeli chodzi o zdrowie, to wszyscy zawodnicy są do dyspozycji i cała kadra, która jest, to trenuje i wszyscy są do brania pod uwagę pod, pod kątem jutrzejszego meczu.
Panie trenerze, czy Marcin,
Przemek, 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 do mikrofonu.
czy Marcin Budziński też jest brany pod uwagę, bo skądinąd wiemy, że, że trenuje już w tym tygodniu w rezerwach. Jaki jest jego status, panie trenerze, w tym momencie?
No jego status jest taki, że jest zawodnikiem Cracovii, a trenuje w drugiej drużynie i regularnie możemy tak robić, bo jest ta druga drużyna po to też, żeby przechodzić, a na dzień dzisiejszy zmieniamy po prostu profil, profil zespołu i puchary też nam pokazały, że musimy pewne rzeczy pozmieniać. To, co w zeszłym roku na siłę musieliśmy później walczyć o w początkowej fazie o utrzymanie, to później gdzieś tam też pobraliśmy zawodników na, na szybko, żeby ten zespół wzmocnić, a teraz po prostu od samego początku już odpadliśmy z pucharów, to musimy tak po prostu zrobić, wyciągnąć wnioski z tego i taki profil zrobić zespołu, żeby, żeby już w przyszłym roku był jeszcze silniejszy.
Czyli krótko mówiąc, panie trenerze, Marcin Budziński już w Cracovii nie zagra. Znaczy ma wolną rękę do szukania klubu.
Nikt nie ma wolnej ręki. No jeżeli ktoś ma kontrakt, no to jest zawodnikiem Cracovii i to jest, to jeżeli ktoś się zgłosi, to wtedy możemy, możemy rozmawiać.
A chciałem zapytać jeszcze o jedną rzecz. Czy dopuszcza pan możliwość, że Kamil Pestka w tym oknie transferowym odejdzie z Cracovii?
W każdy, każdy klub, jaki jest na świecie, to jeżeli jest okno transferowe, to mogą być zawodnicy, którzy odchodzą i przychodzą.
To nie były niewygodne pytania, tylko po prostu myśleliśmy, że już, że już, że już kończysz. Czy są jeszcze, czy jakieś, a może ty, Przemek, po prostu jeszcze chcesz kontynuować?
To ja mam pytanie o obsadę bramki, bo Łukasz Hroszczo zadebiutował w Cracovii w poprzedniej kolejce i czy to jest zapowiedź, że będzie pan na niego w lidze stawiał, czy to była po prostu no, reakcja po dogrywce z Dunajską Stredą i, i rotacja?
W ciągu tygodnia już był, Lukas wiedział, że będzie bronił, także akurat była sytuacja taka, że oni wiedzieli, w jaki sposób to wygląda, a jutro na pewno będziemy rozmawiali z zawodnikami i się dowiedzą, kto, kto będzie bronił.
Panie trenerze, na pewno pan oglądał spotkanie Ł K S-u z Lechią Gdańsk. E, Może pan parę słów powiedzieć na temat gry Ł K S-u?
No to jest akurat Kaziu wprowadził taką piłkę, która już Ł K S bardzo dobrze grał w lidze. Trzeba powiedzieć, że prezentowali się znakomicie i w wielu, wielu spotkaniach byli zespołem, który posiadał piłkę. Jest to, jest to zespół dobrze nabiegany, jest wielu zawodników, którzy gdzieś tam szli krok po kroku do góry. Jednego też wcześniej obserwowaliśmy, ale gdzieś tam ten awans na pewno to zmieniło, jeżeli chodzi o Sobocińskiego, bo może się podobać ten środkowy obrońców i jest to bardzo stabilny, stabilny zespół, który długo gra jednym składem. Na pewno ci Beniaminkowie pokazali już, co sezon pokazują, że te początkowe mecze są bardzo trudne, gdzieś później ich tam rozszyfrowują. Na pewno Ramireza ta liga też musi poznać, bo jest wyróżniającą postacią, jeżeli chodzi o zespół Ł K S-u i na pewno będziemy dobrze przygotowani do tego meczu.
Z kolei chciałem zapytać o Cracovię, jakiego pan meczu oczekuje ze swojej drużyny, no bo wiadomo, te puchary były jakimś waszym głównym celem, jeszcze ten mecz w Lubinie można było tak jak gdyby pod te puchary podciągnąć, bo to było krótko po, po, po tym wyeliminowaniu, teraz już był tydzień przerwy, oswoiliście się z tym i czy to taki jest jakby dla pana taki nowy początek troszkę już, znaczy sezon się dopiero zaczął, ale już taki, gdzie się skoncentrujecie tylko na lidze i już będzie pan mógł ten skład wystawiać taki w miarę optymalny.
No nie tak sobie wyobrażaliśmy, że Ligę Europejską będziemy tak szybko w telewizji tylko oglądali i to na pewno jesteśmy tego, tym faktem rozczarowani, ale też nie ma, no już teraz nie zmienimy tego. Teraz trzeba po prostu taki zespół zbudować, który, który będzie silny, który będzie rywalizował w tym i szkoda, że ten rok nawet walczy się o to, żeby się dostać tam do tej, do tej przygody takiej europejskiej, a jednym meczem odpadliśmy, ale też nie, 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 nie można tego ciągle rozpamiętywać, tylko tak jak pan powiedział, no następnym meczem i też ten mecz w Lubinie traktowaliśmy na serio, bo, bo pokazaliśmy dobry mecz i, i, i graliśmy całkiem niezłe zawody. Szkoda, że nie, nie udało się jeszcze tych kilku sytuacji wykorzystać, ale to jest taki prognostyk dobry, że, że grając na, na zespole, który do ostatniej kolejki z nami praktycznie do przedostatniej walczył też o to miejsce premiowane awansem do tej Ligi Europejskiej, to pokazaliśmy całkiem dobrą piłkę, dlatego jesteśmy optymistami i, i tutaj też w tym kierunku chcemy patrzeć, bo tak jak gdzieś po jednym czy meczu już duża krytyka była względem Lopeza, to pokazał, że potrafi strzelać. No, Pele był krytykowany, a też pokazał, że potrafi grać. No, także to my bardzo często za szybko te opinie kreujemy, dlatego też dystansu trzeba i zobaczymy po kilku kolejkach, jak ci zawodnicy będą się prezentowali.
Jeszcze chciałbym dopytać o temat obsady bramki, bo, bo trener bramkarzy Maciej Palczewski mówił w, między sezonami, że u niego Michal Peszkowicz no ma, będzie miał pewien handicap za udany poprzedni sezon, no ale wiadomo, że jest rywalizacja. U pana też za udany poprzedni sezon jest jakiś handicap, czy nowy sezon rozpoczyna od zera całkowicie rywalizację? No i Peszkowicz tak jak rok temu w rywalizacji z Gostomskim musi udowodnić, że jest lepszy.
No to nie, nie, nikt nie musi udowadniać, no ale jakbyśmy tak mieli patrzeć, no to wielu zawodników, którzy by grali w nowych klubach, to nie mają szansy, bo za poprzedni sezon ktoś powinien grać i to, i to jest bardzo często. Jest akurat hierarchia ustalona i, i kierunek taki, że każdy z zawodników wie, na pewno rywalizacja to jest podstawa. U nas za łatwo się poddają zawodnicy, ci, którzy nie grają. Jest tak, że bardzo często jak się słyszy, ktoś tylko podejmie rywalizację i przegra, to już szuka na przykład klubu i chce odejść. I, i to jest też taki w kwestii budowania zespołu, że trzeba po prostu być bardzo silnym i te zarządzanie właśnie tymi ludźmi. Oni, oni też muszą być odpowiedzialni za to, że, że po prostu pierwsze za zespół, drugie za indywidualnie, za swoją, za swoją osobę.
Jeszcze takie do spraw kadrowych chciałem wrócić, bo już y, jakiś czas trenują z Cracovią y, Słowacy Michalik i Vestenický. Czy odnośnie ich przyszłości w klubie, w drużynie coś się wyjaśniło, czy mają taki sam status jak wcześniej, czyli są zawodnikami Cracovii, trenują i pewnie czekają na jakąś szansę?
Są Krakowni zawodnikami Cracovii, regularnie biorą udział w treningach i, i są cały czas z nami, pokazują to, co na nich stać i, i zobaczymy. No, to ja to zawsze mówię, że jeżeli ktoś ma podpisany kontrakt, no to jest zawodnikiem Cracovii i w każdej chwili może grać i, i wskoczyć do grania.
Czy są jeszcze pytania?
Coś pan Przemek jeszcze chciał.
No na pewno pan Przemek na końcu będzie musiał jeszcze.
To jeszcze młodzieżowców chciałbym spytać, bo Lucius dostał w sumie najdłuższą szansę, jaką dotychczas miał, bo te wcześniejsze dwa mecze to takie epizody. No i jak, jak pan ocenia ten jego występ w Lubinie, czy, no, czy on może tutaj, bo tak wszyscy się nastawialiśmy na Kamila Pestkę, no, czy, czy on może być taką niespodzianką na początku sezonu?
Może być, no to jest zawodnik, którego specjalnie nie wypożyczaliśmy, bo chcieliśmy, żeby on przy Januszu Golu też się ogrywał i żeby był tutaj cały czas, jak był ten Janusz, żeby się przy nim uczył. Jest jeszcze grupa zawodników, która też pretenduje do tego, bo i jest Pik, i jest Załucha, i jest Pituła, którzy nieźle się prezentują i, i tam jest wielu też zawodników w tej juniorach, których też pościągaliśmy, już niektórzy z nami, z nami trenowali i mam nadzieję, że tutaj, jeżeli chodzi o kwestię młodzieżowca, to większego problemu mieć nie będziemy.
Przemek, jakieś pytanie? Czy już?
Jeszcze tylko chciałem dopytać o Lucjusza, czy nie wiem, bo tak on trochę miał pechową tą sytuację, bo gdyby nie przebiegł przed tym bramkarzem, to ten gol by padł pewnie, bo i tak by tego nie obronił. Jakoś mu pan zwraca uwagę, to chyba brak doświadczenia wyszedł w tej sytuacji.
Nie, no to akurat nie nabiegał, no chciał dobić, no to nie, nie, nie spodziewał się i to trudno, trudno było mu jakoś to wyczuć, bo to rzut wolny był, gdzie piłka w mur szła i, i nabiegał, a generalnie, bo to są różne takie opinie, ale ja, ja już po meczu mówiłem, że, że z ławki wyglądało, że jest spalony i też mieliśmy takie sytuacje gdzieś w meczu i, i, i straciliśmy na przykład kiedyś bramkę i mieliśmy o to pretensje. Uważam, że jeżeli taka sytuacja jest, to słusznie sędzia odgwizdał spalonego.
Dziękujemy zatem i do zobaczenia jutro o siedemnastej trzydzieści.